Panie burmistrzu, dziękuję za pana punkt widzenia w tej kwestii. Pozwolę sobie zauważyć, że raport i sama definicja raportu zapewne jest panu jako ekonomiście znana. Ja również jestem ekonomistą, też wiem, co to jest raport. Natomiast jeżeli wgłębimy się w temat i w samą jakby ideę samorządności, w samą ustawę z 2018 roku, po co to zostało zrobione, to tutaj jest pan w błędzie. To jest dokument, który został wprowadzony do ustawy nie po to, żeby był, żeby było to formą, nie wiem, podsumowującą, co zrobiliśmy, tylko to jest dokument, który powstał jakby na ideologia powstania tego zapisu i umożliwienia i konieczność tworzenia takiego raportu ma dwa cele. Pierwszy cel to jest możliwość ułatwienia radnym podejmowania decyzji i też, żeby to był dokument, na którym bazuje Rada w podejmowaniu decyzji na przyszły rok. Druga rzecz, jest też bardzo istotna, to jest właśnie to, o czym ja mówiłam, a pan ma inne zdanie na ten temat. Czyli, że raport ma służyć mieszkańcom i rozwojowi samorządności, temu, żeby mieszkańcy mogli bardziej aktywnie uczestniczyć w życiu samorządu. To nie jest mój wymysł, chciałam zaznaczyć, tylko to jest lektura i to są dokumenty, do których ja dotarłam. Wykładnie w tej kwestii też już są, więc wystarczy troszeczkę poszperać, poszukać. Być może, nie wiem, jest zbyt dużo innej pracy i dlatego to nie zostało jakby zauważone. Więc chciałam tutaj zaznaczyć jeszcze raz, że raport powinien być czytelny, spójny, bez błędów i zawierać informacje i mierniki też. Mierniki, tu nie chodzi o mierniki, żeby... Chodzi o mierniki, które pozwolą pokazać, czy jest ok, czy idziemy w dobrym kierunku, czy realizujemy wszystkie te nasze polityki zgodnie z założeniami. I też chciałam wyjaśnić, że nie, bo może pan mnie źle zrozumiał. Jeżeli chodzi o to, co powiedziałam odnośnie miernika, to był tylko przykład. Też nie wyobrażam sobie, żebyśmy się z kimkolwiek porównywali w kontekście dobrze czy źle, a my mamy więcej, a my mamy mniej, bo to nie o to chodzi. To jest zupełnie inna jakby intencja mojej wypowiedzi. Tu chodzi po prostu o pokazanie jakichkolwiek mierników, bo tutaj nie ma żadnych mierników. Nie wiemy, czy zrealizowaliśmy w 2019 roku jakikolwiek punkt zgodnie z przyjętą strategią, oprócz tego, co jest wymagane prawem, czyli na przykład to, że musimy współpracować z organizacjami samorządowymi albo w przypadku, nie wiem, ustawy o ochronie środowiska, że musimy mieć program taki czy inny. Tu chodzi po prostu o to, żeby te informacje były raz, że czytelne, dwa, porównywalne. A tego niestety w raporcie brakuje. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ad vocem pan burmistrz.
Bardzo dziękuję, że się Pani ze mną zgadza. Ustaliliśmy już, że ustawa nie określa zakresu raportu. Ustaliliśmy, że jeżeli Rada Miejska w Błoniu zechce taki zakres ustalić, to bardzo proszę, myślę, że Pani będzie kluczową osobą, żeby przygotować taką uchwałę Rady Miejskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.